Świadkiem Jehowy.
Tak?
Bogdan z tej strony. Chciałem się zapytać, czy dzisiaj świadkowie stoją na stojakach, no bo, bo świadkowie właśnie głoszą na całym świecie i później ten przyjdzie koniec jakiś, a ja też mnie to interesuje, czy ja, ja mogę przeżyć, czy nie przeżyję, jak nie jestem świadkiem Jehowy.
A skąd ma pan mój numer?
No w internecie znalazłem.
Gdzie?
No na Jorku.
Dawno.
J W org.
To już było dawno.
To było dawno, dawno to było i tak mi się teraz wspomniało, że jakiś koniec, bezprawie, to zakłamanie.
Aha. A pan jest z Polski, czy... czy...
No jestem z Polski, tak.
Aha, wie pan co, bo ja jestem w innym kraju. Jestem świadkiem Jehowy, ale może, może pan e, mieć jakieś z tego tytułu koszty związane z tym telefonem. Więc ja e, ten numer pana podam e, koledze z, z Polski i wtedy będzie mógł pan sobie spokojnie pogadać.
Tak. No dobrze, no dzięki.
Jak pan ma na imię może? Jeszcze tylko zapytam, ja mam Piotr.
Bogdan, Bogdan.
Bogdan.
Dobrze, Piotrek. No to przekaż i będę...
Dobra, to ja przekażę ten numer koledze w Polsce i on zadzwoni.
No dziękuję uprzejmie. Miłego dnia życzę i żyj w raju na ziemi.
Dziękuję również.
Dziękuję. Za granica. Czekaj, zapiszę. Możesz mówić.
No, dzwonimy do Świadków Jehowy. Chcemy nawrócić chociaż jednego, żeby poznał Boga prawdziwego, którym jest Chrystus Król Immanuel, bo Jehowa się schował. Będzie wkrótce w składzie wszystkich niegodziwców. Bo wiara w kłamstwo ludzi morduje, a wiara w prawdę wyzwala. No, raj taki będzie, jak sobie sami do tego raju dążymy. Zrobimy. No,
Podaj.
bo Chrystus się o nas troszczy.
Siedem dwa osiem cztery sześć cztery pięć zero osiem.
Dzień dobry, dzień dobry.
Halo? Dzień dobry.
Witam.
Witam, witam.
Ja się dodzwoniłam do Świadków Jehowy.
No raczej nie, proszę pani. Ja jestem nie świadkiem Jehowy. Ja wyznaję tylko jednego Boga, Jezusa Chrystusa.
No to pięknie, to się cieszę, to chociaż siostrę znalazłam.
No, ale jeszcze i w Maryję wierzę, przepraszam.
No Maryja jest, Bogu rodzica urodziła Bogu syna.
Dobra, już kończymy temat.
Nie, ja się cieszę.
No.
Chciałam się trochę nacieszyć i się rozłączyła.
Dobra, to następny.
To dobrze, że wierzy.
No bo już widzisz, może po przejściach. Następny, no.
Wierzy w Chrystusa, jedynego Boga wyznała i no Maryja jest.
pięć trzy sześć pięć pięć osiem zero zero zero
Urodziła Syna Bożego.
Ile pięć? Następny.
pięć trzy sześć pięć pięć osiem zero zero zero
Tak. Tak. Trzy zero, dobra.
Następny.
sześć zero cztery dwa sześć zero jeden pięć jeden
Następny.
siedem dwa osiem dziewięć trzy dwa cztery cztery zero. Łódź, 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 Łódź.
No, następny.
Sześć zero jeden pięć dwa trzy dziewięć cztery osiem Sześć zero dziewięć pięć cztery zero osiem trzy pięć. Nie ma.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada. Po sygnale nagraj wiadomość.
Dzień dobry, dodzwoniłem się do Świadka Jehowy. Chciałem powiedzieć, że, no, że Jezus, Mateusz dziesięć szesnaście, posyła swoje, Jana dziesięć szesnaście, oto ja posyłam was jak owce między wilki, bądźcie tędy roztropni jak węże, niewinni jak gołębice. Świadków Jehowy nie posłał Jezus, tylko niewolnik amerykański Jehowa, a Chrystus się nigdy nie modlił do Jehowy, tylko do Ojca. Mateusz Jana siedemnaście jeden. Ojcze, Biblia, przykład Biblii Świadków Jehowy, czarne okładki i srebrzanka. Mateusza jedenaście dwadzieścia pięć. Wychwalam Cię, Ojcze, zakryłeś te rzeczy przed świadkami Jehowy, adwentystami, baptystami, bo Chrystus nie założył Świadków Jehowy. Świadkowie tworzą teraz jako system fałszywego proroka Mateusz siedem piętnaście i będą wrzuceni do jeziora ognia i ten system się nie podniesie, bo oni pozbawili Chrystusa wszelkich tytułów, zrobili z niego anioła, a sami powinni być aniołami, bo jest czas Sodomy Gomora, Sodoma Gomora, czyli zakłamanie, bezprawie, grzechy narosły aż do nieba, czyli Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden. Anioł, wybrani aniołowie to są ludzie, bo teraz nie jesteśmy pionierami, a, a arcybiskupami, papieżami, pastorami. Słowo pastor nie występuje. Biskup dali nadzorca, powinno być król, ma być nienagany, mąż jednej żony, trzeźwy, markowany, przyzwoity gościny. Ale świadkowie Jehowy rozbijają rodziny, dlatego w Rosji mają zakaz i teraz jest czas Sodomy Gomory. A ja bym sobie życzył, żeby świadków Jehowy rodziny się nie podzieliły, bo jeden będzie wzięty, drugi zabrany. Czy niech razem uwierzą, że Chrystus jest nad każdym mężczyzną, później żona posłuszna mężowi, dzieci posłuszne rodzicom w Chrystusowym porządku. Pierwszy Koryntian, piętnasty rozdział od dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, że w Adamie umieramy, a w Chrystusie mamy i według jego porządku. Chrystus jako pierwszy zmartwychwstał, potem ci, co należą do Chrystusa, nie do Jehowy. Efezjan cztery dwadzieścia, nie tak się nauczyliśmy, nie Jehowy, tylko Chrystusa. I apostoł Paweł Rozmawiał nie z Jehową. Dzieje apostolskie, dziewiąty rozdział, piąty werset do dwudziestu. Stał się jego narzędziem, sługą, apostołem dla pogan. Także apostoł Paweł mógł się nawrócić, ze świata Gamaliela i tej mądrości zrezygnować. Świadkowie też ze stołu Jehowy i szkoły teokratycznej też mogą zrezygnować, bo to są śmieci, demony inteligentne, faryzejsko-obłudne. I Chrystus dawał mądrość. Łukasza dwadzieścia jeden, piętnaście do dwudziestu ośmiu. Głowa do góry, jest wybranie, jest nadzieja dla świadków Jehowy, by byli świadkami Chrystusa. Dzieje apostolskie jeden osiem. Chrystus nikogo nie może uśmiercić, bo Judasza nie uśmiercił. Objawienie dziewięć, sześć do dwudziestu jeden. Teraz ludzie będą chcieli umrzeć, jak zobaczą, że byli zakłamani, sami się zakłamali. Tak samo jak faryzeusze się sami zakłamali, chociaż mieli prawo pisma badali, a nie poznali króla Izraela, co wjechał na osiołku. I teraz Chrystus jest królem, nie panem, bo panem jest diabeł, co ma dwa tysiące lat.
Twoje nagranie osiągnęło maksymalną dopuszczalną długość.
Chrystus jest królem.
Wiadomość została wysłana.